E, możemy?
Tak.
Panie radny?
Krzysiu, powtórz.
Krzysiu, powtórz.
Przepraszam.
Przepraszam, e, technicznie. Bardzo proszę, panie Mirosławie.
Chciałbym złożyć wniosek tutaj na Komisji Finansów, Strategii i Rozwoju. Jeżeli Komisja Rewizyjna nie wypracowała wniosków końcowych z ostatnich działań a propos tutaj Kosakowo Sport, to chciałbym złożyć wniosek o zdjęcie tego z porządku obrad, by to komisja właśnie złożyła na sesję, by ten punkt zdjąć z porządku obrad.
Z porządku obrad komisji.
Sesji.
Nie,
żeby komisja wypracowała wniosek i następnie go przedstawiła na komisji, na, na sesji.
Nie, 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 nie. Nie, w tej chwili może pan złożyć
Wniosek do Rady o, wniosek do Rady o zdjęcie tego Z porządku obrad, no, najbliższej sesji.
Wniosek tak, z porządku obrad. Jeżeli
Na sesji.
Tak.
To taki Na sesję.
Przez komisję.
No
tak.
Przez komisję, żeby to komisja z nim wystąpiła.
No nie.
Na komisji
Nie.
Czy komisja może, czy nie?
Może.
No.
Może.
Ja składam, by komisja złożyła.
Tak, może.
A dzisiaj nie
Każdy radny
Tak.
procedowali.
Ale momencik, bo prze, przepraszam, nie wszyscy. W którym momencie, panie mecenasie, wtedy technicznie ten wniosek powinien się pojawić?
Ale Krzysiu, na sesji czy teraz?
Momencik, szanowni państwo, nie wszyscy.
Ja przepraszam, pozwolę sobie zadać pytanie, że czy ja dobrze rozumiem stan faktyczny, bo przepraszam, zostałem też w, e, przyszedłem e, troszeczkę później. E, Pańskie pytanie dotyczy tego, że składa pan wniosek dzisiaj na komisji e, o to, aby komisja złożyła wniosek o zmianę porządku obrad.
I zdjęcie tego punktu, jeżeli nie ma
Dzisiaj już posiedzenie.
Nie wszyscy, nie wszyscy, przepraszam was.
W dniu dzisiejszym, w związku, że to jest posiedzenie komisji, możemy o tym dyskutować. Ale jeżeli nie ma wypracowanych wniosków przez komisję rewizyjną, uważam za bezsensowne tego dyskutowanie podczas sesji. Dziękuję.
I teraz nawet na komisji.
Momencik, momencik, poczekajcie, za duży chaos. Dziękuję.
Jedną rzecz tylko sprawdzę, przepraszam, bo nie, nie pamiętam z pamięci.
Dobrze, w tym czasie, w tym czasie pan radny.
Szanowni Państwo, to są komisje łączone. Nad projektem tej uchwały rozpatruje głównie Komisja Finansów i Strategii Rozwoju. Jeżeli taki wniosek istnieje, który, który będzie, tak, moim, moim zdaniem powinien być poddany głosowaniu, czyli, czyli generalnie ze zdjęciem z, z obrad na sesji już, to po podjęciu tego, tego, te, tego wniosku przegłosowaniu pozytywnym, czyli że zdjęcie ma nastąpić na sesji, kończymy rozmowę, kończymy dyskusję na, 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 na dzisiejszej komisji i, te, i, ten, i ten wniosek komisji o zdjęcie z obrad, jeżeli faktycznie będzie cały czas na, na sesji, zostanie przeczytany przeze mnie jako, jako wniosek, tak?
Tylko że formalnie ten wniosek y, nie musi na sesji zostać zaakceptowany. On może zostać uchylony.
Nie musi.
Tak.
A w dniu, a w tym momencie zakończenie debat e, czy rozmów dotyczących tego projektu uchwały automatycznie uniemożliwi mi, nam tak naprawdę ewentualne wprowadzenie go, e, dyskutowanie na jego temat.
Mogę.
Ale jak już wspomniałem, ten projekt, projekt uchwały jest rozpatrywany głównie na Komisji Finansów. Jeżeli Komisja Finansów zdecyduje o zdjęciu tego z obrad, więc ona, ona, komisja nie dyskutuje na ten temat. Temat może być, może być powzięty na sesji jak najbardziej. Natomiast komisja już swoje zdanie wypracowane przedstawi, że jest za zdjęciem tego z, z obrad sesji.
Momencik.
Nie, bez
Tutaj jest prośba, żeby mecenas sprawdził pod względem formalnym, ale w pierwszej kolejności i tak, zanim w ogóle będziemy o tym dyskutować, bym prosił o wypowiedzenie się przez przewodniczącego komisji rewizyjnej, bo być może nie będzie potrzeby składania takiego wniosku.
Wniosek formalny.
Tak jak wspomniałem, że oczekuję tutaj najpierw na stanowisko komisji rewizyjnej. Dziękuję.
Jak, jak daleko są posunięte prace?
Dobrze. To w tym czasie w takim razie, jak mecenas sprawdza.
Ja już wiem, mogę udzielić odpowiedzi.
Już pan wie. Momencik, panie radny. Bardzo proszę, pan mecenas.
Z punktu widzenia formalnego, no wnioski o zmianę porządku obrad składa radny, nie komisja, więc, więc no to, że Państwo przegłosujecie, no ktoś będzie musiał taki wniosek o zmianę porządku sesji wyznaczonej na dwudziestego, na dwudziestego marca, ktoś będzie musiał go złożyć.
Może.
Może to być oczywiście przewodniczący, wskazać takie stanowisko i powtórzyć wniosek komisji, wnosząc o zmianę porządku obrad, jeżeli taki, taki, takie stanowisko komisja wypracuje. Tak jak wskazał pan przewodniczący, wówczas cała Rada będzie musiała się bezwzględną większością wypowiedzieć o, co do tego, czy ten porządek zmienić, czy nie zmienić. I tyle. No, w gruncie rzeczy będzie istniał ten brak, o którym rozmawialiśmy, czyli procedowanie tego wniosku będzie, będzie niewątpliwie obarczone tym brakiem zaopiniowania przez właściwą komisję. Jeżeli komisja nie wypowie się w sposób pozytywny, tudzież negatywny o tym, o tym projekcie, więc to są rzeczy, na które chyba muszę zwrócić uwagę i tyle. To jakby, czyli jeżeli dzisiaj komisja podejmie decyzję, nie, nie chcemy tego procedować, ktoś musi to na sesji powtórzyć, Rada musi to przegłosować
Nie ma problemu.
Po prostu upoważnimy przewodniczącego komisji do złożenia takiego wniosku.
i to jest...
Przewodniczący to złoży na pewno, jeżeli tak będzie przegłosowane.
Dziękuję. Znaczy, jeżeli tak będzie.
Przewodniczący Komisji Rewizyjnej. Bardzo proszę. Pan Piotr Gryszkiewicz.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, w kontekście tego wniosku radnego Toruńczaka, to moja prywatna ocena, że jakby zabieramy trochę możliwość wypowiedzenia się panu dyrektorowi, który przyszedł prawdopodobnie z, z, z informacją, która nam się przyda w trakcie procedowania tej uchwały. I teraz jakby zamykanie tego i patrzenie tylko na komisję rewizyjną. Komisja rewizyjna ma już pewne wnioski, ale one jeszcze nieformalne, bo nie, nie zakończyliśmy procesu kontroli, więc jakby, ale, ale też komisja rewizyjna już na przykład wie, że te pieniądze są potrzebne, czy akurat na to, czy na co innego, to być może się okaże w czasie dyskusji. Ale ja byłbym jednak za tym, żebyśmy tą dyskusję przeprowadzili, a potem na, na posiedzeniu Rady już jakby postanowili, czy chcemy iść w tę stronę, czy nie, nie. Ale jakby zamknięcie dyskusji dzisiaj nas trochę ograniczy.
Jako ad vocem?
Bardzo proszę.
Tak jak wspomniałem na początku, no chciałem tutaj po prostu pod względem formalnym, czy mam taką możliwość. E, też wspomniałem o tym, że chciałbym, żeby tutaj na komisji ta dyskusja jednak się odbyła. Po prostu wniosek ma być na sesję. Ewentualnie, jeżeli będzie tego wymagał. Dziękuję bardzo.
Jeśli, jeśli chodzi, panie radny, o wniosek, to zawsze może pan go złożyć sam także osobiście. Ja rozumiem, że złożenie go dzisiaj i przegłosowanie na komisji miało na celu zwiększenie mocy tego wniosku. Pani radna Mirosława Piotrowska, bardzo proszę.
Jestem również za tym, żeby dziś przeprowadzić taką dyskusję, z tego względu, że musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ta uchwała jest nam potrzebna tu i teraz, dziś. Dlatego, że y, posłuchajmy, co ma do powiedzenia pan dyrektor w tym zakresie, co ma do powiedzenia pani wójt, pan ska- pani skarbnik i komisja rewizyjna jak najbardziej. Chcemy znać, jaki jest stan kondycyjny te, tegoż, tejże spółki. Natomiast rozmawiać trzeba i zawsze wyjaśniać. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dobrze. Szanowny panie radny, w takim razie ponawiam, może nie ponawiam, zadam panu pytanie. Czy podtrzymuje pan wniosek, który ma przegłosować Komisja Finansów?
Jeszcze nie złożyłem tego wniosku, pytałem się pod względem formalnym, czy jest taka możliwość.
Rozumiem. Okej, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ja zrozumiałem, że już go pan złożył, ale jeśli nie, to bardzo przepraszam, że źle zrozumiałem.
Że będę chciał po zapoznaniu się.
Dobrze. Szanowni Państwo, w takim razie nie zostaje nic mi innego, jak tylko oddać głos panu dyrektorowi spółki Kosakowo Sport, panu Robertowi Brzezińskiemu. Bardzo proszę. Nie musi być tak blisko, bo wtedy lampy trzeszczą.
Nie musi być? A, dobrze, dobrze.
Tak.
Szanowni Państwo, pierwszy raz jestem na, na Państwa komisji w tak obszernym składzie, więc postaram się przedstawić sytuację finansową gminy Kosakowo Sport, jak również spółki oczywiście, spółki Kosakowo Sport, która oczywiście rzutuje na, na budżet gminy Kosakowo. No właśnie. Jak funkcjonuje nasza spółka? Podstawowym zakresem działalności Kosakowo Sport spółka z o o są zadania powierzone przez gminę, przez gminę Kosakowo, wynikające z aktu założycielskiego z dnia trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I tutaj mamy właśnie tą, tą formułę. Następnie mamy uchwałę Rady Gminy z dnia dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, która tak naprawdę te dwa dokumenty determinują funkcjonowanie naszej spółki. Chciałem tylko Państwu jeszcze zaznaczyć, że jestem nowym pracownikiem od, od lutego, więc tak naprawdę starałem się jak najbardziej wnikliwie wejść w cudzysłowie w buty moich poprzedników i, i zbadać sytuację funkcjonowania spółki. Tutaj też również przy okazji kontroli komisji rewizyjnej, to jest z pewnością też ułatwiło mi spojrzenie na, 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 na spółkę troszeczkę z innej perspektywy. Szanowni Państwo, nie wiem, czy to przeskakuje, przeskakuje. Jaki jest cel powołania spółki? Bo od tego trzeba zacząć, żeby mieć taki obraz tego, do czego zostaliśmy powołani. Kosakowo Sport została powołana w celu realizacji zadań własnych gminy Kosakowo, w szczególności w obszarach kultura fizyczna, sport i turystyka, czyli rozwój i promocja aktywności fizycznej oraz sportu, w tym sportów lotniczych. Po drugie, promocja gminy Kosakowo, czyli organizacja wydarzeń oraz działań mających na celu zwiększenie rozpoznawalności gminy. Po trzecie, utrzymanie obiektów użyteczności publicznej i administracyjnych, zarządzanie infrastrukturą sportową oraz innymi obiektami gminnymi. Po czwarte, zaspokajanie potrzeb mieszkańców w zakresie użyteczności publicznej, w tym poprzez prowadzenie działalności rozrywkowej, rekreacyjnej i edukacyjnej związanej ze sportem, organizację imprez sportowych i rekreacyjnych, zarządzanie powierzonym majątkiem gminnym i infrastrukturą. Po piąte, świadczenie usług w ogólnym, w ogólnym interesie gospodarczym zgodnie z unijnymi przepisami dotyczące rekompensaty za usługi publiczne. Możliwość, po szóste, możliwość realizacji innych zadań własnych gminy w zakresie określonym w akcie założycielskim spółki i właśnie y, takim tworem, czy taką, y, taką organizacją jesteśmy, gdzie stuprocentową własność ma gmina. Żeby przybliżyć Państwu, nie wiem na jakim etapie, nie wiem czy wszyscy radni um, znają nasze obiekty, dlatego postanowiłem też przybliżyć je pokrótce. Szanowni Państwo, lotnisko Kosakowo, jak zobaczycie tutaj, jest to naprawdę olbrzymi teren, dwieście pięćdziesiąt hektarów, czyli dwa i pół miliona kilometrów kwadratowych. Centrum Sportowe Kosakowo, sam budynek.
Kilometrów.
Proszę, proszę.
Metrów.
Metrów, metrów, oczywiście. dwa i pół miliona. Jak już się, żeby się nie rozdrabniać.
Gmina ma, gmina ma pięćdziesiąt trzy.
Jak już, żeby się nie rozdrabniać, oczywiście. Oczywiście. Centrum Sportowe Kosakowo. Mamy tutaj dwie funkcje, funkcję edukacyjną i sportową. W zasadzie sam, sam budynek to dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Mamy Bosmanat i przystań żeglarską w Rewie. Sam Bosmanat to jest w granicach ponad sto metrów kwadratowych plus osiemset metrów kwadratowych teren przyległy. Boiska Złote Piaski są to trzy pełnowymiarowe płyty trawiaste w granicach osiemnastu tysięcy metrów albo nawet kilometrów kwadratowych. Oczywiście żartuję, metrów kwadratowych. Mamy kąpieliska w gminie Kosakowo, które okazjonalnie w zasadzie w okresach letnich są dzierżawione od gminy, aby realizować nasze cele statutowe, do czego jesteśmy powołani.
Jak wyglądał kapitał zakładowy, ponieważ z aktu w akcie założycielskim oraz w uchwale Rady Gminy z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, co było na pierwszych, na jednych z pierwszych slajdach były właśnie te, te informacje zawarte. Otóż w roku dwa tysiące, zobaczcie Państwo, jak to, jak to, jak to rosło z roku na rok, aby ten, aby ten kapitał zakładowy spółki w zasadzie zakończył się w tym roku na poziomie ponad siedmiu milionów. Właśnie, uzasadnienie do uchwały Rady Gminy, o którym mówiłem na początku, w sprawie wyrażenia objęcia udziałów o podwyższonym kapitale zakładowym spółki Kosakowo. Szanowni Państwo, na, na podstawie tej uchwały była wyrażona jeszcze analiza finansowa, analiza finansowa, która determinowała powstanie naszej spółki Kosakowo Sport. I właśnie tam była prognoza, która przedstawiała model finansowy, dlaczego akurat radni gminy zdecydowali się, aby Kosakowo Sport było spółką, a nie było jednostką w, w, w strukturze gminy, gminy, prawda? Z prognozowanego modelu finansowego spółki wynika, że z początkiem, z początkowym, że w początkowym okresie niezbędne będzie zapewnienie finansowania przez gminę Kosakowo. Prognozy z modelu finansowego sporządzone w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przed zawiązaniem spółki, uwaga, nie uwzględniały w ogóle inflacji. To są bardzo ważne kwestie, jeżeli chodzi o finanse. Inflacja skumulowana od stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i do stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego wyniosła trzydzieści siedem przecinek trzydzieści cztery procent. W tym samym czasie, praktycznie może trochę nieco wcześniej, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku płaca minimalna pracowników wynosiła dwa tysiące osiemset złotych brutto. W tej chwili wynosi cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć złotych. Czyli jest to wzrost sześćdziesiąt sześć procent. Fundusz wynagrodzeń, jeżeli chodzi o naszą spółkę z modelu, czyli z tej prognozy, powinien wynosić milion, niecały milion trzysta, a z, z prognoz obecnych milion siedemset, wzrost ponad czterysta tysięcy. Większość płac w spółce, w spółce oparta jest o płacę minimalną i pomimo wzrostu płacy minimalnej o sześćdziesiąt sześć procent fundusz płac od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wzrósł jedynie o trzydzieści jeden procent, czyli po prostu zostało to naprawdę gospodarczo fajnie i dobrze przygotowane. Zestawienie wyników finansowych i kapitałów spółki w latach dwadzieścia jeden dwadzieścia pięć. Starałem się jak najbardziej obrazowo przedstawić Państwu na, na dużych liczbach, jak wygląda finansowanie i, i sytuacja finansowa spółki w, w okresach od momentu, kiedy ona powstała, do dnia dzisiejszego wraz z zawartą prognozą.
Otóż w pierwszym okresie obrachunkowym, czyli do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, przychody spółki wynos-, wynosiły ponad trzy i pół miliona, koszty niecałe sześć milionów i wynik dał nam dwa miliony minusowy, dwa miliony dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy. Dlaczego daje nam to wynik minusowy? Ponieważ realizujemy zadania statutowe gminy, czyli są to rzeczy już z góry założone, że są to rzeczy niedochodowe. Kapitał, czyli dofinansowanie z, z gminy, wynosił dwa miliony osiemset pięćdziesiąt tysięcy. Następnego roku, jak Państwo zauważycie, przychód wzrósł o, do pięciu milionów dwustu tysięcy, koszty niemal siedem, wynik milion siedemset. Dokapitalizowanie milion osiemset, co wynikało, tak jak wcześniej powiedziałem, z takiego wskaźnika prognoz analizy finansowej, co zostało również zawarte w akcie założycielskim. Czyli ten kapitał z roku na rok miał maleć względem podniesienia przychodów spółki Kosakowo Sport przez uruchomienie lotniska chociażby. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok to są przychody podobne jak do roku wcześniejszego, pięć milionów czterysta tysięcy niecałe, koszty siedem, siedem trzysta, wynik milion dziewięćset. Szanowni Państwo, kapitał milion pięćset dofinansowanie. Jeżeli chodzi o przychód na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, będzie klarował się bardzo podobnie. Dlaczego? A koszty będą y, y, znacznie wzrosną. Dlaczego? Za chwilę o tym powiem. Wynik wynosi cztery miliony. Kapitał złożyliśmy o cztery i pół miliona. Y, względem tego, co już otrzymaliśmy, to było sto, y, milion sto tysięcy, czyli trzy tysiące, trzy miliony czterysta tysięcy. To w liczbach chyba gorzej. Y, więc tak to, tak to, Szanowni Państwo, wygląda. Y, dlaczego te, te przychody nie rosną tak, tak samo jak chociażby koszty? To jest po pierwsze. Po, po pierwsze, sytuacja jest taka, że y, musielibyśmy nasze usługi dużo bardziej obciążyć mieszkańców gminy, czyli chociażby wynajem basenu, części edukacyjnej, y, czy y, obciążyć szkółki. Wszystko możemy to zrobić, tylko to rodzi kolejne, kolejne pewnie problemy, a myślę, że nie do tego zostaliśmy powołani, aby organizować tutaj działalność gospodarczą, tylko realizować działalność statutową. Porównanie wyników finansowych z prognozowanego modelu finansowego z wynikami rzeczywistymi i prognozą na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Więc to wyglądało w następują-, w następujący sposób. W pierwszej kolumnie mamy rok, następnie jest prognoza według modelu, o której powiedzia-, o którym powiedziałem, czyli tej analizy finansowej, em, dzięki której została zawiązana spółka, wynik rzeczywisty, czyli jak się zakończył dany rok i odchylenie, czy byliśmy na plus względem tych prognoz przewidywanych, czy na minus. Więc tutaj bardzo, em, łatwo można, em, sprawdzić, czy te prognozy były zasadne, czy też nie.
dwudziesty drugi rok, prognoza dwa na minusie, dwa osiemset, dwa miliony osiemset, wynik rzeczywisty dwa, dwa dwieście sześćdziesiąt osiem. Odchylenie pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, czyli na korzyść. Następny rok, tylko to, są, to, to się wszystko rotuje. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, milion siedemset sześćdziesiąt siedem tysięcy, wynik rzeczywisty milion siedemset dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy do, do przodu. dwudziesty czwarty rok mamy milion pięćset, czyli półtora miliona, wynik rzeczywisty milion dziewięćset. Dwudziesty, dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty piąty, tak, już jest na, jest na minusie. Dwudziesty piąty prognoza wedle, wedle modelu milion, mieliśmy mieć ym, stratę milion sto szesnaście tysięcy, a rzeczywiście cztery miliony. Dlaczego? Ponieważ miało funkcjonować lotnisko i finansować w dużej mierze już działania statutowe, statutowe, do którego, do których mieliśmy być powołani. Porównanie wyników finansowych z prognozowanego modelu finansowego za rok dwa tysiące dwudziesty piąty z wynikami według bieżącej prognozy. Otóż podzieliliśmy sobie to na poszczególne obiekty, o których powiedziałem na początku. Mamy Centrum Sportowe Kosakowo <clears throat> i tutaj mamy wedle modelu, szanowni Państwo, niemal milion złotych, czyli w tej analizie milion złotych taką stratę powinniśmy przyjąć. Bieżąca prognoza to jest milion osiemset tysięcy złotych. Odchylenie osiemset dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Drugi, e, prognoza e, zespołu boisk sto trzydzieści trzy tysiące, bieżąca prognoza dwieście czterdzieści tysięcy. sto tysięcy mamy w tej chwili em, odchylenia. Bosmana w zasadzie jest na podobnym, na podobnym poziomie, co, co był zakładany. Bieżące e, kąpieliska minus dwieście trzydzieści sześć tysięcy. Ponieważ otwieramy, chcielibyśmy otworzyć trzy, trzy kąpieliska, tak jak było to zakładane pierwotnie, z tego co tu rozmawiałem również z radnymi. Lotnisko Kosakowo i tutaj właśnie też jest ważna uwaga do Państwa. czterysta sześćdziesiąt sześć było zaplanowane wedle prognozy, czterysta sześćdziesiąt sześć tysięcy na plusie miało być. A bieżąca prognoza będzie to milion sto tysięcy złotych. Ale z czego to wynika? Czyli odchylenie milion sześćset. Za chwilkę opowiem właśnie, z czego to wynika, jak już przejdziemy na poszczególne, mm, poszczególne obiekty. Imprezy i wydarzenia sportowe. Prognoza była dwieście tysięcy do tyłu, bieżąca prognoza trzysta, mamy sto tysięcy. Zmiana wybranych kosztów od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Fundusz wynagrodzeń, tak jak na, wspomniałem na początku, ta płaca minimalna w dużej mierze spowodowała, że wzrost wynagrodzeń wyniósł czterysta osiem tysięcy złotych. Podatek od nieruchomości sto sześćdziesiąt tysięcy złotych. Zużycie materiałów energii milion sto sześćdziesiąt siedem tysięcy. Usługi obce sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy, w tym ochrona, sprzątanie dodatkowe.
Przychody i koszty. Centrum Sportowe Kosakowo, e, czyli tam, gdzie jest szkoła, mamy basen i mamy halę. E, Wzrost kosztów w roku, w roku dwa tysiące dwudziestym piątym do kosztów z modelu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa miliony czterysta dziewięćdziesiąt jeden tysięcy złotych. Natomiast w, z przychodów w modelu, z modelu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku milion pięćset dziewięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Praktycznie dziewięćset tysięcy złotych. Taki był, taka była różnica. Koszty rosły szybciej od przychodów, tak jak powiedziałem na początku. Nie jest to wprost proporcjonalne do, do, do istniejących reguł, jakie są obecnie na rynku. Prognozowana strata z działalności operacyjnej za dwa tysiące dwudziesty piąty jest wyższa od straty za, za dwa tysiące dwudziesty czwarty o dwa miliony sto siedemdziesiąt jeden tysięcy złotych dwieście dwadzieścia siedem, e, o dwa miliony sto siedemdziesiąt jeden dwieście dwadzieścia siedem złotych. Na różnicę składają się między innymi koszty dokumentacji uruchomienia lotniska, to jest naprawdę znaczący koszt, ale czy niezbędny? O tym porozmawiamy. Wyższe koszty kąpielisk, dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Założone minimalne koszty remontu basenu, które musimy przeprowadzić praktycznie natychmiastowo. <clears throat> Oczywiście jeszcze tutaj chcielibyśmy, aby to był poszerzony zakres tego, tego działania, więc tu też to bardziej szczegółowo porozmawiamy, myślę, że o, o dalszym etapie tego, te,